Potem była realizacja obrazu o Powstaniu Warszawskim na sześćdziesiątą rocznicę. Potem kontynuacja Muzeum Narodowe w Kielcach, gdzie upamiętnialiśmy rocznicę Powstania Styczniowego. I w końcu na jesieni wystawa w Muzeum Dulak w związku z obozem przejściowym, który miał miejsce po Powstaniu Warszawskim. Także, proszę Państwa, ta wystawa nie jest przypadkiem. Jest ona jedynie elementem pewnego artystycznego działania. Oczywiście to artystyczne działanie ma pewien element, który jest elementem, myślę, że przynależnym każdemu artyście. To jest zwykłe zarozumialstwo, że mogę powiedzieć, że sztuka ma swoje znaczenie w społeczeństwie, w naszym życiu, w naszym przeżyciu, w tym wszystkim, co funkcjonuje dla nas jako rzecz ważna. I jeśli oglądam prezentacje, których elementem głównym jest coś, co naprawdę nie ma znaczenia dla nikogo z nas, ale robi się z tego sztukę, na dodatek jeszcze przeznaczane są na to ogromne państwowe pieniądze, to muszę powiedzieć, że jest mi smutno. Jest mi smutno przede wszystkim dlatego, że realizują to artyści, którzy, wierzcie mi, nie znam tego z doświadczenia, ale serce mi podpowiada, oni tego nie robią z własnej inicjatywy. Smutno mi i szkoda mi ich. Często być może robią to z biedy, ponieważ nie mają środków do działania artystycznego, więc jeśli układ kuratorów ma w dyspozycji swojej pieniądze, to wynajmuje tych biednych artystów i oni pod dyktando realizują różne, różne cele. Potem podchwytują to niektóre media, robią z tego działania, które nagle okazują się, że funkcjonują w kategoriach sztuki. Proszę Państwa, to często nie jest żadna sztuka. To jest tylko myślenie o tym, żeby działo się coś na dziś. To jest tak jak pismo, które działa jeden dzień. A przecież są pisma, które działają jako tygodniki, kwartalniki, miesięczniki, w końcu są też i poezje, są też i powieści. Więc myślmy kategoriami powieści, która ma być przewodnikiem, przewodnikiem po naszym myśleniu, naszym przeżyciu. Proszę Państwa, jestem z natury optymistą. Może niepoprawnym optymistą, ale mam głęboką nadzieję, że jeśli wkłada się energię pozytywną w coś, co powinno być rezonansem, co powinno powodować rezonans w odbiorcach, to jest to dokładnie to, co nas wzbogaca. Sztuka, prawdziwa sztuka wzbogaca. Powoduje, że kwitnie.